Zaginięcia zawsze budzą niepokój, ale są takie, które od samego początku wydają się inne, pełne luk, niedomówień i błędów. Sprawa Beaty Klimek to właśnie jeden z takich przypadków. Młoda kobieta znika bez śladu w środku dnia, w pobliżu zabudowań. Psy tropiące podejmują ślad i prowadzą w kierunku pola z wiatrakami i nagle cisza. Trop się urywa. Na tym kończy się oficjalna wersja, ale nie kończą się pytania. W tym odcinku przyjrzymy się jednemu pozornie drobnemu szczegółowi. Czy ktoś naprawdę sprawdził stary holenderski wiatrak, który stoi niedaleko miejsca, w którym urwał się trop? Beata Klimek znika siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Okoliczności są niejasne, wiadomo, że miała kontakt z konkretnymi osobami, że wyszła z mieszkania, ale nie wiadomo, czy do tego mieszkania wróciła. Policja zostaje powiadomiona dość szybko. Ruszają działania, przeszukanie terenu, wykorzystanie psów tropiących. W tym właśnie momencie pojawia się jeden z kluczowych elementów, który został, jak się wydaje, pominięty w medialnym przekazie. Psy tropiące podejmują zapach i prowadzą w stronę wiatraków. Nie chodzi o typowe turbiny energetyczne, chodzi o konkretny, historyczny, opuszczony wiatrak holenderskiego typu, stojący na uboczu, łącznie z wiatrakami nowego typu. I to tam, dokładnie tam zapach się urywa. W pracy służb psy tropiące pełnią ogromną rolę. Są szkolone do wychwytywania śladów zapachowych, które dla człowieka są kompletnie niewyczuwalne. Potrafią podjąć trop po kilku, a nawet kilkunastu godzinach od zniknięcia. Ich zachowanie jest analizowane przez przewodników. Każdy ruch ma znaczenie. Jeśli pies gwałtownie przerywa tropienie, krąży w jednym miejscu, nagle traci zapach, to zazwyczaj oznacza jedno: osoba, której szukano, została przeniesiona w sposób, który przerywa ciągłość zapachu. Najczęściej wsiada do samochodu, ale są też różne inne możliwości. Kontakt z substancjami, które neutralizują zapach. Może być to również zgon i usunięcie zwłok.
Psy doprowadzają służbę do wiatraków i tam przestają działać, nie idą dalej. Trop się kończy. W miejscu, gdzie urywa się trop, znajduje się stary wiatrak holenderskiego typu. Tego rodzaju budowle mają konstrukcję wielopiętrową, często z bardzo małymi pomieszczeniami, schodkami, platformami. Z zewnątrz mogą wyglądać malowniczo, ale w środku często są puste, zniszczone, zaniedbane. Idealne na kryjówkę albo na coś znacznie gorszego. I tu pojawia się najważniejsze pytanie. Czy ktokolwiek przeszukał ten wiatrak od środka? Czy sprawdzono wszystkie poziomy, piwnice, jeśli istnieje, wnęki w ścianach, przestrzenie między deskami, podłogi i poddasze? Jeśli nie, to ogromne zaniedbanie. Jeśli tak, dlaczego nie wspomniano o tym w żadnym oficjalnym komunikacie? Rozważmy logiczne scenariusze. Beata dotarła do wiatraka pieszo lub została tam zaprowadzona. To miejsce odosobnione, ale dostępne. Tam trop się urywa, co sugeruje, że weszła do środka lub mogła tam zostać ukryta lub przetransportowana dalej. Być może została zamknięta w wiatraku, nawet na krótko. To nie musiało być miejsce zbrodni, ale mogło być miejscem przejściowym, a może właśnie tam doszło do przestępstwa. Brak dowodów to nie to samo, co brak wydarzenia. Czy pobrano próbki gleby z okolicy wiatraka? Czy użyto psów do wykrywania zwłok właśnie w tym miejscu? Czy ktoś sprawdził, czy nie ma tam zakopanych rzeczy, śladów krwi, włosów, ubrań? Jeśli nie zrobiono tego w pierwszych dniach, szanse na wykrycie czegokolwiek maleją z każdym dniem. Być może ktoś widział podejrzane auto w rejonie wiatraków. Być może lokalna społeczność zauważyła coś dziwnego właśnie tam. Być może światła, odgłosy albo jakiś ruch. Te pytania trzeba stawiać nawet teraz. Zbrodnie nie znikają, one zostawiają ślady, czasem w terenie, czasem w ludzkich wspomnieniach. Jeśli ten wiatrak nigdy nie został dokładnie przeszukany, to mamy do czynienia z milczącym punktem na mapie zbrodni. Miejscem, gdzie coś mogło się wydarzyć i nigdy nie zostało to odkryte. To miejsce należy sprawdzić, nawet teraz, po czasie. Lepiej późno niż wcale. Jeśli jesteś osobą, która mieszka w okolicy, widziała coś podejrzanego lub zna szczegóły dotyczące tego wiatraka, zgłoś to anonimowo. Jeśli jesteś dziennikarzem, policjantem, detektywem, nie ignoruj tej wskazówki.
Jeśli jesteś po prostu człowiekiem, pamiętaj, że każda sprawa to czyjeś życie i czyjaś rodzina, która wciąż czeka. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę i napisz komentarz. A jeśli chcesz mnie znaleźć, to linki do mojej strony i grupy znajdują się pod filmem.